Witam Ciebie z mojego żółtego fotela. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów o syndromie oszusta. Czy wiesz, co to jest syndrom oszusta? Może sam miałeś taką sytuację. A chodzi o to, że bardzo często dotyczy to osób, które zmieniają zawód, przekwalifikowują się albo zaczynają, a, zaczynają jakiś biznes w swoim życiu, zaczynają coś nowego. Bardzo często jest tak, że chcesz coś robić, masz jakiś plan, ale ciągle czujesz jakąś presję wewnętrzną, yy, która powoduje, że oddalasz się od realizacji swoich planów, a wynika ona z tego, że nie czujesz się dość dobry, żeby robić to, co chcesz robić. Nie czujesz, że masz e, odpowiednią wiedzę, że masz odpowiednie doświadczenia. Masz wrażenie, że cokolwiek robisz, na przykład wypowiadasz się na jakiś temat, czy e, chcesz komuś pomóc, a, i w pewnym momencie dochodzisz e, do czegoś takiego, że wydaje ci się, że nie jesteś dość dobry, żeby komuś dawać rady, nie jesteś dość dobry, żeby komuś e, pomagać, nie jesteś dość dobry, żeby komuś coś pokazać, nie jesteś dość dobry, nie masz e, wystarczającej wiedzy, doświadczenia e, ku temu, żeby móc na jakiś temat się wypowiedzieć albo wykonywać coś, jakiś, jakiś zawód. Oczywiście nie chodzi o to, żeby odwalać robotę i żeby rzeczywiście nie mieć pojęcia o tym, co się robi, ale chodzi o to, że większość osób mm, odkłada wiele rzeczy na później, myśląc, że nie są dość dobrzy, że nie jest, nie jest to ten odpowiedni moment na to, żeby coś zrobili. I dochodzi tutaj prokrastynacja, czyli właśnie odkładanie wszystkiego na później, bo poniekąd czujesz tą, czujesz tą presję, że musisz zrobić coś idealnie, perfekcyjnie, a w głębi duszy wydaje ci się, że nie jesteś dość dobry, żeby to zrobić w, w jakiś idealny sposób, który sobie zaplanowałeś. Wszystko się nawarstwia, czujesz presję, zniechęcenie i wszystko, co masz zrobić, co zaplanowałeś, żeby zrobić, odkłada się w czasie, bo ty to odpychasz myślami. E, właśnie dlatego, że wydaje ci się, że nie jesteś na tyle dobry, żeby iść z tym do ludzi, z tym swoim pomysłem, z tą swoją wiedzą i z tym, co chcesz robić. To jest ogromny błąd, dlatego że dążenie do perfekcji Do niczego nie doprowadzi. Na pewno nie doprowadzi cię do sukcesu, dążenie do perfekcji. Oczywiście nie chodzi o to, żeby odwalać, tak jak już wspomniałam, ale chodzi o to, żeby zrozumieć, że wystarczy robić małe kroki, które nie są perfekcyjne. Perfekcjonizmu nauczysz się z czasem. Nauczysz się, jak robić coś jeszcze lepiej i jeszcze lepiej i jeszcze lepiej, ale żeby się tego nauczyć, to musisz zacząć to robić. Więc przestań szukać wymówek, że nie jesteś dość dobry, żeby spełniać swoje plany, spełniać swoje marzenia, żeby, nie wiem, pomagać ludziom, żeby uczyć ludzi. Z tego względu, że żeby coś komuś dać, to wystarczy wiedzieć w danym temacie tylko odrobinę więcej niż ludzie, których chcemy czegoś nauczyć chociażby, tak? Pomyśl sobie, jak dużo osób chciałoby mieć taką wiedzę, jak masz ty na temat jakiegoś wykonywania jakiegoś procesu, na temat jakiegoś przedmiotu, czegokolwiek. Jak dużo osób chciałoby mieć taką wiedzę, jaką masz w tym momencie, mimo że ona jest nieperfekcyjna. Naprawdę, żeby coś ludziom dać, czy to jest produkt, czy usługa, żeby pomóc ludziom, móc o czymś mówić, coś promować, wystarczy tylko odrobinkę więcej wiedzieć, niż ci ludzie wiedzą. I już jesteś w stanie dawać wartość tym osobom. Więc nie zapętlajcie się w poczucie, że musicie robić coś perfekcyjnie i że pewnie wszyscy dookoła widzą, że tak naprawdę to nie macie wystarczającej wiedzy i doświadczenia i pewnie wszyscy się domyślają, że jesteście do niczego i że co on tu stoi i pieprzy, co ona przed tym telefonem siedzi i pierdzieli. Nie przejmujcie się czymś takim, takimi myślami. Pamiętajcie, idźcie do przodu, róbcie swoje, a perfekcjonizm przyjdzie z czasem. I to nie jest tak, że ludzie dookoła myślą i się domyślają, domyślają się i czują, że ty chcesz, nie wiem, że ty mówisz coś nie tak, bo nie masz wystarczającej wiedzy na dany temat. To nie jest tak. Wystarczy wiedzieć tylko odrobinkę więcej niż ludzie, do których mówimy.